Witam was serdecznie. Centrum Ogrodzeniowe Car Group Ełk. Posiadamy w swojej ofercie ponad 11 wzorów przęseł, bram oraz furtek. Dodatkowo specjalizujemy się w ogrodzeniach z bloczków betonowych. Oferujemy także ogrodzenia betonowe z płyt betonowych. Także ogrodzenia gambionowe. W ogrodzeniach nowoczesnych typu CNC. W ogrodzeniach panelowych Serdecznie zapraszamy Car Group Euk o 31c.